Szanowni Państwo, już niebawem, bo w dniach 30-31 lipca kolejna, siódma już edycja znakomitej imprezy Dixie Rajd Old Mobile, imprezy, której specjalnie mieszkańcom powiatu szczecineckiego, wszystkim melomanom, miłośnikom motoryzacji specjalnie przedstawiać nie trzeba, ale dzisiaj chcielibyśmy wszystkich na nią bardzo serdecznie zaprosić, dlatego są dzisiaj z nami jej inicjatorzy, członkowie grupy Dixie Band, pan Andrzej Prokopowicz i pan Rafał Mizgalski. Jest z nami oczywiście pan starosta Krzysztof Lis, który nigdy nie ukrywał, że jest wielkim miłośnikiem zabytkowych aut i dobrej muzyki. Drodzy Państwo, powiat szczecinecki wspiera tę imprezę od samego początku jej trwania. No a teraz, żeby nie przedłużać, oddam głos panu staroście i członkom grupy, żeby zdradzili nam szczegóły całego wydarzenia. Panie starosto, bardzo prosimy.
Proszę Państwa, tak jak Pan Piotr powiedział, po raz siódmy organizujemy wspólnie z kolegami ten fantastyczny rajd. Ja myślę, że świetna muzyka i stare samochody to nikt nie może sobie takiej frajdy odmówić i jedno i drugie raduje nasze dusze. Stąd zapraszam bardzo serdecznie. 30-31 lipiec zaczyna się to wszystko tutaj w Szczecinku, później przejazd do Barwic, udział w Dniach Barwic, tam pokaz tych samochodów, możliwość przejechania się, następnie udział w występ i później powrót do Szczecinka, 31 również w Szczecinku możliwość zapoznania się z tymi fantastycznymi autami. Każde auto, takie również jak to, w sposób szczególny ma taką swoją duszę i myślę, że nie ma osoby, która by nie chciała chociaż chwilę właśnie albo zobaczyć, albo posiedzieć w nim, bo wtedy wracamy do tego, co jest podstawą motoryzacji, czyli tego fantastycznego tutaj Forda i udział państwa we wszystkich w tej naszej imprezie jest mile widziany, a nasi tutaj fantastyczni muzycy będą jeszcze nas w sposób szczególny zabawiać. Zapraszam bardzo serdecznie do udziału.
Dzień dobry Państwu. Ja tylko parę słów takich, dlaczego Dixie i Rajd Old Mobile. Dlatego, że historia powstania i rozwoju motoryzacji, kolorowa, barwna i no niesamowita, w tło pokazuje, o czym mówię, no jednocześnie była połączona z rozwojem muzyki. Powstawały właśnie style muzyczne dixielandowe, wcześniej wywodzące się z bluesa i my to wszystko w połączeniu na żywo po prostu pokażemy Państwu, połączymy, będzie dźwięk wielkich standardów muzyki jazzowej, jednocześnie poczujemy zapach i odgłosy tych pięknych samochodów. Na imprezę zapraszamy, a o szczegółach poproszę Rafała, żeby powiedział co i jak konkretnie.
Witam Państwa serdecznie. Tak jak już kolega troszkę wspomniał, te stroje, te instrumenty, jakby to nie jest przypadek, bo to właśnie będzie powrót do lat 20., do lat 30., połączenia tych pięknej motoryzacji z muzyką tamtych lat. Czyli może się przeniesiemy w lata 20., 30. Otóż już taki mały przedsmak imprezy starych samochodów będzie, no Państwo zauważą na pewno we wtorek, bo Szczecinek znalazł się na trasie rajdu, trzeciego międzynarodowego rajdu pojazdów zabytkowych, który w Szczecinku przejedzie. Będzie miał swój, chyba na placu Kamińskiego, jak dobrze pamiętam, swój przystanek. Ale główna impreza, o którą chcemy Państwa zaprosić, to jest 30-31 lipiec. Impreza tradycyjnie rozpocznie się przy Centrum Handlowym Aria na Deptaku, gdzie o godzinie 10:15 pojazdy zaczną się szykować jakby do parady. Tam będzie dużo czasu, żeby te pojazdy obejrzeć. Później taką właśnie paradą Stowarzyszenia Muzyki Dixielandowej udamy się w kierunku muszli koncertowej, gdzie będzie otwarcie imprezy o godzinie 11. Następnie pojazdy przyjadą do Barwic. Jakby głównym miejscem w tym roku są Barwice, gdzie samochody będą przy okazji Dni Barwic. Na pewno będzie można samochody też zobaczyć. Na pewno będzie można też samochody zobaczyć w okolicznych miejscowościach, gdzie te samochody właśnie udadzą się w taki rajd, zwiedzając zabytki, okoliczne dworki, zamki, których, jak się okazuje, w tej okolicy mamy bardzo dużo. O godzinie 15 samochody wrócą do parku w Barwicach, gdzie będzie właśnie będzie prelekcja o tych pojazdach. O godzinie 16 będą wręczone puchary dla najpiękniejszej, najbardziej stylowej załogi, dla najpiękniejszego auta. Następnie jakby cała impreza zakończy się koncertem zespołu Dixie Band o godzinie 17. Będzie koncert do godziny 18. 31 lipca o godzinie 11 samochody znowu pojawią się na godzinę koło muszli koncertowej, gdzie o godzinie 12 będzie zakończenie imprezy. Dodam tylko, że te auta to naprawdę są perełki motoryzacji. Mogę śmiało powiedzieć, że ten rajd jest rajdem chyba jednym z bardziej ekskluzywnych. Świadczy też o tym ilość pojazdów, bo niestety tych załóg jest w granicach 20.
Może się wydawać, że to jest mało, ale większość z tych aut to są naprawdę egzemplarze pojedyncze. Są egzemplarze, które są pojedyncze. Jeden egzemplarz na przykład w Europie. Tutaj ten piękny Ford T, który mamy z tyłu, w zeszłym roku obchodził stulecie.
Stulecie.
Było auto w zeszłym roku na zlocie, takie same, jakim królowa angielska jeździła do szkoły. Wyobraźcie sobie Państwo, że w tym aucie był kominek i komin wystawał przez dach. To jest ciekawostka akurat.
Klimatyzacja.
Przy takiej pogodzie przydałoby się urządzenie, które robi zupełnie co innego. Także zapraszamy Państwa bardzo serdecznie, zapraszamy do ubrania się też w stroje stylowe. Będzie możliwość przejażdżki tymi samochodami od godziny 16:30 do 17:00 w Barwicach. Zapraszamy.
No cóż, drodzy Państwo, zapraszamy raz jeszcze, a to, że auta są wyjątkowe i piękne, nie mamy wątpliwości, bo w zeszłym roku już jury miało naprawdę twardy orzech do zgryzienia, żeby wybrać to najpiękniejsze. Myślę, że w tym roku będzie podobnie. Szczegółowy plan odnajdziecie Państwo na stronie powiatu szczecineckiego, a ja już teraz zapraszam, żeby przyjrzeć się bliżej temu wspaniałemu autu Ford T. Jest z nami jego właściciel, pan Janusz Wejman, który na pewno chętnie odpowie na wszystkie Państwa pytania. Zapraszamy serdecznie.